Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. I oczywiście nie tylko, ponieważ dla nowych użytkowników daję również jedną skrzyneczkę Milspeka na start. Myślę, że zajebista opcja. Mordeczki, ja wam tradycyjnie jeszcze chciałbym przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że mój kodzik nie tylko i wyłącznie daje wam te pięć procent plus tą skrzyneczkę dla nowych użytkowników, ponieważ ode mnie za używanie kodziku również macie fajne bonusy. Bonusy przekraczają, a nawet będą przekraczać kwotę ponad dwudziestu tysięcy, oczywiście w skinach. Są to piękne kosy. Zapraszam wszystkich na kanał Ticket. Jeżeli chcecie więcej informacji, kto używa kodziku, myślę, że mu się to po prostu opłaci. Może coś sobie jeszcze ekstra w bonusie zgarnąć ode mnie, mordeczki. Tradycyjnie razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs, który odbywa się na Discordzie. Linka macie w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na U S P o wartości osiemdziesięciu złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Oczywiście zostaw łapę w górze pod tym filmem, jej subskrypcję kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty. Mamy dzisiaj cztery tysiące siedemset złotych. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. I dzisiaj kolejną tutaj skrzyneczkę widza sobie przetestujemy. No jak możecie zobaczyć, nie ma tutaj żadnych nowych, fajnych skrzyneczek, a w pozostałe skrzynki, przynajmniej większość już tutaj, e, wlatywaliśmy. Więc mordeczki, przechodzimy zaraz do skrzyneczki widza. Przede wszystkim, e, właśnie aktualnie wam się wyświetla, jest to ziomuś o nazwie Logosz siedem. Pozdrawiamy cię bardzo serdecznie i ziomek oczywiście dał skrzynkę i napisał: Skuty, mam dla ciebie jedną, według mnie mocną skrzynkę, która często oddaje, otwórz kilka razy i daj znać, jak się sprawdza. No to mordeczko, no już nie będę do ciebie pisał, jak tam ta skrzyneczka, mam nadzieję, że obejrzysz sobie odcinek i sam stwierdzisz. Aktualnie przechodzimy do twojej skrzynki. Dobra, dobra, to jest zupa z bobra i jesteśmy właśnie na skrzyneczce tutaj, e, widza o nazwie Za mocne wiadro skutego. <laughs> Ale kurwa, no tutaj plusik za ambitność, no nie, nieźle, nieźle, ambitny ziomek, no nie, <laughs> niezła nazwa tutaj skrzyneczki, a skrzyneczka ogólnie, no mógł się bardziej postarać, ale może o to chodziło, no nie musi być w skrzynce dużo ilości, dużej ilości po prostu skinów, żeby fajna była skrzyneczka. Z tego co widzę, dwadzieścia procent mamy na trzysta trzy złote, a skrzyneczka jest o cenie stu sześćdziesięciu złotych, więc jest spoko. piętnaście procent i dwieście złotych. Ej, to też jest więcej niż skrzynka warta. dwadzieścia osiem procent, sto dwadzieścia złotych. Niby sporo procent, ale też strata nie jest jakaś tam mega mocna, bo czterdzieści złotych. No tutaj wiadomo, już są tańsze, e, nagrody, więc spróbujemy. No cztery tysiące siedemset, wydamy sobie wszystko i zobaczymy, jak twoja ta skrzyneczka tutaj faktycznie się spisuje. Pierwszy dropik, no proficik, bo dwie stóweczki nam siadło aktualnie, więc bardzo pięknie. Lecimy z drugą skrzyneczką. Myślę, że sobie tak trzy razy, ojojoj, to będzie słabe. Trzy razy zakręcimy na normalnym otwarciu, potem przejdziemy na jakieś trzy sztuki, a na sam koniec spróbujemy jeszcze razy pięć tutaj wlecieć i mamy A nie, no to będzie strata. Myślałem, że kurczę, ta emeczka jest e, tutaj więcej warta. No dobra, no nie wygląda i tak źle ta skrzyneczka jak na razie. Jestem ciekaw e, na sam koniec, czy będziemy może zarobasy, czy może jednak przegrańce. No lecimy czterysta osiemdziesiąt złotych, więc tutaj już sporo sianka przez kałaszka. Niestety tego nam przeleciało, ale emeczka tutaj siada, która i tak nam tak naprawdę zabierał sto dwadzieścia. No tutaj mega strata była z tego otworzenia razy trzy. Lecimy po raz kolejny i mamy fajną nagrodę, bo tu jest U S P, który nam no odda, naprawdę odda i to sporo. Yy, łącznie mamy pięćset czterdzieści trzy. No jest proficik, no nie ma co gadać, czterdzieści prawie pięć złotych. I mordeczki, ostatni taki strzał potrójny i zaraz sobie wlecimy w pięć sztuk naraz. Znowu tutaj ten U S P wleciał, więc fajna e, nagroda oczywiście. No piękny jest ten U S P, nie ma co się oszukiwać. czterysta osiemdziesiąt pięć złotych, no tutaj słabszy profit, bo jedyne e, pięć złotych. Zobaczmy, jak ta skrzynka się spisze teraz w postaci pięciu sztuk naraz. Prawie osiemset dwa złote płacimy za takie otworzenie. I... I, i, i jest jeden U S P, jedna M K, która nie daje nam profitu. No i to niestety raczej będzie strata pięćset osiemdziesiąt złotych. Jest to strata i to spora. Lecimy dalej. No dawaj, dawaj. I no znowu jest ten U S P i jedna ta M K, ale jeszcze tutaj doszedł do nas kałaszek za dwie stówy, więc może być lepiej. sześćset pięćdziesiąt pięć, ale znowu nie jest to profit. No halo, tutaj razy pięć ewidentnie skrzyneczka się chyba nie nadaje. Ok, jest kałaszek, U S P i to nam daje sześćset złotych. Wydaliśmy osiemset, więc no niestety, no niestety coś tutaj nie poszło po naszej myśli. Spróbujmy jeszcze sobie dwie ostatnie sztuki otworzyć i zobaczmy. trzysta dwadzieścia złotych. Może to jest skrzyneczka bardziej tak na pojedyncze otworzenia. Blisko tutaj było. No niestety to nam również raczej nie odda, bo skinki są ze stratą. dwieście czterdzieści złotych. Mordeczki, czas, aby tutaj oczywiście wszystko sprzedać. Mieliśmy cztery tysiące siedemset. No i niestety tutaj tysiąc sto złotych jesteśmy do tyłu. No kochany widzu, niestety chciałbym e, ci powiedzieć, że twoja skrzyneczka nie dała mi niestety no zarobić. Kurde, jest lipa, jest lipa. No nie wiem, co mam powiedzieć. Chciałem tu pozytywnie ją ocenić, ale no nie mogę, nie mogę. Spróbujmy za to jeszcze się odkuć, robiąc jakąś ciekawą tutaj bitewkę. trzy tysiące osiemset złotych. Może zajebmy sobie dzisiaj jakąś taką e, procentową skrzyneczkę. Co wy o tym myślicie? Weźmy sobie procentowe, po prostu wpiszmy dziesięć procent luksury. Myślę, że to może być spoko. Dorzućmy jeszcze tą procentową skrzynkę i kleimy ją oczywiście do końca trzy i pół.
tysiąca złotych. No i picuś glancuś, no taka końcóweczka mi odpowiada. Zmieńmy tylko to stronami i walczymy. Czterech graczy. Kurczę, wiecie co, no niby nie zarobiliśmy na otwieraniu tej skrzynki, więc może sobie dzisiaj w odcinku zaszalejmy i weźmy tryb normalny. Czuję, że odda, czuję, że to odda i będą naprawdę niesamowite profity. Przywołujemy tradycyjnie bociki, a ja wam jeszcze przypominam o trwającym konkursie na Discordzie bez wymagań wariaty. No większość osób z was wie, staram się powtarzać co odcinek, ale macie do zgarnięcia pięć razy zajebistego skina. Jest to oczywiście U S P Printstream o wartości trzystu złotych i w konkursie nie ma wymagań, wystarczy, że sobie wbijecie, naciśnijcie guzik i to wszystko. Oczywiście po zostawieniu boostera na serwerze pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest zajebisty konkursik, macie tam do wygrania oczywiście trzy razy skina za dwieście czterdzieści złotych. Jest to piękny digielek, również Printstream, więc jest, są to oczywiście wszystkie te skiny z kolekcji Printstreama, jedne z moich ulubionych. Mam nadzieję, że wam się będą oczywiście podobały i fajnie będzie wam się grało. Zapraszam wszystkich, a my no ciśniemy, ciśniemy tutaj, zmawiamy paciorek, bo jak na razie dupa blada, no Jerry dropi, dwa trzysta, pięknie, no trzeba pamiętać, że tutaj musimy kibicować sobie, no bo jest to zwykły, normalny tryb, nie jest to żaden underdog i aktualnie już pomału zaczynam niestety żałować, że nie wziąłem tego underdoga, bo no żeż skurwesyn, zobaczcie, akurat trzy boty coś musiały trafić, a mi nic, nic, zero, zero, po prostu idealnie na underdoga, ale spokojnie, bo to była taka tańsza skrzyneczka, tak? Nie ma co się dziwić. Dopiero się zaczyna już tutaj tak zwana mocna sztuka. Nie no, już parę skrzynek zostało otworzonych. No nie, no kurde. Dawajcie coś, no ja nie chcę tak tego skończyć. Nic za nic w ogóle. Same gówniane skiny. Bitwa trzy tysiące sześćset. Jestem ciekawy, czy w ogóle ona cokolwiek odda. No, ostatnia. Znaczy ostatnia. Ostatnia szansa, no tutaj praktycznie trzy jeszcze sztuki. Musimy coś trafić. Musi być naprawdę potężny drop za co najmniej trzy cztery tysiące. Może nawet taka A W P-czka. No jak my trafimy jakiegoś tu skina za dwa dwieście, to nam raczej nic a nic nie pomoże. Ja pierdolę. No jeszcze ten musiał trzy tysiące sobie zgarnąć. Pięknie, pięknie. Emeczka naprawdę robi swoje. No i niestety wariaty, jakbyśmy zrobili ten tryb na underdog, to by nam oddało. Pomyliłem się. Pomyliłem się tutaj niestety w bitwie. Szkoda, mój błąd, bo moglibyśmy sobie przytulić piękne dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia siedem złotych. I co gościu trafia jeszcze? Kurwa, nagroda pocieszenia, a typeczek sobie kosę trafił. Czajcie to w ogóle? Za sześćset <laughs> złotych. Niesamowite po prostu. Raz chyba w życiu miałem taki odcinek, że mi właśnie jako nagroda pocieszenia wypadł taki jakiś mocniejszy skinek. Chyba nie była to koska, ale był to jakiś skin za trzysta czy nawet i pięćset złotych. Więc niezłe tutaj nagrody pocieszenia siadają. Mordeczki, my niestety dzisiaj kończymy na smutno tutaj skrzyneczka widza.
No nie oddała, no i również bitewka nie oddała. Tak czasami bywa, ja mam nadzieję chociaż, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszam na kolejne i co? Wielkie yo!